Ich cierpienia nie zobaczymy na czołówkach gazet i programów informacyjnych. Nie znamy często ich imion, ale wiemy, że to oni są odbiciem Chrystusa cierpiącego na krzyżu. Chrześcijanie w wielu zakątkach świata są prześladowani tylko dlatego, że w Niego wierzą. Organizacja Open Doors co roku wydaje raport z prześladowania chrześcijan. trzysta sześćdziesiąt pięć milionów z ponad dwóch i pół miliarda z nich na świecie doświadcza prześladowania. Gdzie chrześcijanie nie są bezpieczni, gdzie potrzebują najwięcej pomocy i modlitwy i jak my z perspektywy Polski możemy im pomóc? O tym porozmawiam z moimi gośćmi, a są nimi Łukasz Wilczyński z Open Doors i misjonarze, siostra Elżbieta Dąbrowska, franciszkanka misjonarka Maryi i ksiądz Arkadiusz Nowak ze Stowarzyszenia Misji Afrykańskich. Balans Bieli, zaczynamy.
Z raportu Międzynarodowej Chrześcijańskiej Organizacji Open Doors wynika, że najwięcej prześladowań występuje na kontynencie azjatyckim i afrykańskim. W Afryce już co piąty, a w Azji nawet dwóch na pięciu chrześcijan doświadcza takich sytuacji. Ten niechlubny ranking otwiera Korea Północna.
To jest państwo, w którym stroną prześladującą chrześcijan są właśnie władze państwowe. Natomiast pozostałe kraje w tym raporcie to jest taki pas właściwie od Nigerii do Afganistanu. Kraje w dużej mierze tradycyjnie do tej pory muzułmańskie. Tutaj już powodów tych prześladowań czy dyskryminacji jest znacznie więcej. W takich państwach jak Nigeria, Sudan, ale także Jemen mamy do czynienia z wojnami no, co najmniej na poziomie lokalnym, regionalnym. I tamte prześladowania bardzo często mają związek właśnie z sytuacją wojenną.
Obecność chrześcijan w tych krajach wiąże się z nieakceptowaniem tego, co chrześcijaństwo niesie ze względów politycznych bądź ze względu na obecność innych religii, które po prostu nie chcą zaakceptować obecności chrześcijan obok siebie.
Światowy Indeks Prześladowań prezentuje sytuację w pięćdziesięciu krajach na świecie. Jednak miejsc, gdzie chrześcijanie cierpią za swoją wiarę, jest więcej.
Kiedy gościłem tu w Polsce dyrektora papieskich dzieł misyjnych ze Sri Lanki, wiemy, że to jest niewielka wyspa, blisko Indii, Azja, ale tam są ogromne prześladowania chrześcijan ze strony buddyzmu, hinduizmu.
W ubiegłym roku zabitych za wiarę było cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem chrześcijan. Najwięcej w Nigerii. W sumie chrześcijanie ginęli w trzydziestu siedmiu krajach. Prawie trzysta tysięcy osób musiało opuścić swoje domy. Liczba zaatakowanych kościołów lub innych obiektów publicznie użytkowanych przez chrześcijan wzrosła siedmiokrotnie. Zanotowano aż czternaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt sześć przypadków. Często chrześcijanie są zagrożeniem dla rządzących bojących się zmian kulturowych. Przykładem mogą być dziewiętnaste w rankingu Chiny.
Wraz z Ewangelią, którą my przynosimy, no niestety przynosimy również i pewną kulturę zachodnią, która jest uważana przez władze w Pekinu za wroga i chcą zachować tożsamość swojej chińskiej kultury.
Ameryka Łacińska w porównaniu do wymienionych krajów afrykańskich czy azjatyckich wydaje się oazą spokoju. Nie do końca tak jest.
Daniel Ortega, dyktator komunistyczny Nikaragui, kilka miesięcy temu wydał nakaz usunięcia jezuitów z jego państwa. Urugwaj, maleńki kraj między Brazylią a Argentyną, raczej posługuje się ideologią laicyzmu, to znaczy spychania Kościoła katolickiego w przestrzeń nieobecności.
Światowy Indeks Prześladowań to nie tylko liczby, to przede wszystkim ludzie, którzy chcą w spokoju żyć, zakładać rodziny i wyznawać swoją wiarę.
Raport Open Doors powstaje od prawie trzydziestu jeden lat. Sytuacja ani trochę się nie poprawia, panie Łukaszu. Właściwie, jak powiedział pan mi przed programem, pogarsza. Jak tworzą państwo swój raport i jakie są jego wyniki w tym roku?
Światowy Indeks Prześladowań to jest lista pięćdziesięciu krajów, gdzie te prześladowania są największe. Aby to zbadać, mamy oczywiście jakąś swoją metodologię, która ciągle jest wzmacniania, wzmacniana, ulepszana. Natomiast kluczem tej metodologii jest obserwacja takich sześciu sfer życia. Najpierw sprawdzamy, czy chrześcijanin ma prawo do swojego życia prywatnego, czy może posiadać Pismo Święte, czy może się modlić w swoim pokoju prywatnie. Dalej patrzymy na jego życie rodzinne. Czy jeśli jesteś, czy jeśli ktoś jest młodą kobietą, dziewczyną, która została chrześcijanką, czy jej rodzice nie zamkną w domu i nie będą głodzić tak długo, aż wróci do poprzedniej religii. Dalej patrzymy na życie w społeczeństwie lokalnym. Czy ktoś mi nie spali sklepu z tego powodu, że jestem chrześcijaninem? Czy ktoś nie będzie na mnie napadał na ulicy właśnie z tego powodu? Dalej idziemy na sytuację w państwie. Czy na przykład konstytucja nie preferuje jednej religii nad innymi, albo czy przepisy, czy, pra- czy państwo mnie obroni, gdy coś będzie mi się działo.
Patrzymy jeszcze na życie w kościele. Czy mogę zarejestrować kościół? Czy mogę chodzić do kościoła? Czy ktoś nie będzie z tego, z powodu mojej wiary zamykał mi tej możliwości? I na to wszystko jeszcze obserwujemy sytuacje związane z przemocą fizyczną. To wszystko otrzymuje odpowiednią punktację i w raporcie tym, który Państwo widzą na mapie prześladowań, publikujemy pięćdziesiąt krajów, gdzie te prześladowania są największe. To nie znaczy, że w innych ich nie ma, po prostu są mniejsze.
No właśnie, i tu pytanie, gdzie sytuacja jest najgorsza?
Od dwudziestu kilku lat, z jednym małym wyjątkiem, jest jeden kraj, który zawsze jest na pierwszym miejscu tego indeksu prześladowań. To jest Korea Północna. Ja zawsze mówię, że w Korei Północnej wszyscy są prześladowani. Wszyscy, którzy chcą samodzielnie myśleć, którzy chcą podejmować samodzielnie decyzje, a jeśli jest ktoś, kto wierzy w innego Boga niż Kim, który chciałby być pewnie Bogiem, to jest tym bardziej prześladowany. W Korei Północnej największym wrogiem chrześcijanina, proszę uwierzyć, są jego własne dzieci. Bo już od przedszkola są tak zindoktrynowane, że wiedzą przedszkolaki, gdzie w moim przedszkolu jest taki pokój, gdzie jest taki urzędnik, do którego mam pójść, jak zobaczę coś podejrzanego u moich rodziców. Co może być podejrzane u moich rodziców? Na przykład to, że przed posiłkiem zbyt długo milczą, co może być modlitwą. Albo mają jakieś podejrzane książki, kartki papieru, na których nie ma pieczątki urzędu cenzury, tak? I wtedy dziecko i starsze dziecko wie, gdzie ma się zgłosić, żeby donieść na rodzica, bo ten rodzic już nie jest rodzicem, jest wrogiem narodu.
Straszne to, co pan mówi. W Azji tych prześladowań jest naprawdę całe mnóstwo. Chociażby pamiętam sytuację w Pakistanie nie tak dawno temu, kilka miesięcy temu, gdzie palone były domy chrześcijan, palone były kościoły tylko dlatego, że byli to chrześcijanie.
W Pakistanie doszło do tej sytuacji, o której pani mówi, ponieważ dwie osoby zostały oskarżone o profanację Koranu. Jak do tego doszło? Znaleziono księgę Koranu z jakimiś tam rzeczywiście profanującymi, można tak powiedzieć, napisami, ale do tej księgi były dołożone dane, imię, nazwisko, <laughs> dane praktycznie kontaktowe tych osób.
Czyli wskazanie.
Tak, i to prawo jest nadużywane i często jest właśnie używane, żeby zaatakować kogoś, kogo się nie lubi, szczególnie wyznawcy innej religii, ale zazwyczaj to jest z błahych powodów. I W tym przypadku, o którym pani mówi, w ciągu kilku godzin już doszło do regularnych ataków na chrześcijan, więc
Czyli te dane były dane adresowe chrześcijan, gdzie macie iść, czyj dom spalić.
to prawdopodobnie i co więcej, lokalni imamowie nawoływali do tego, żeby znaleźć chrześcijan. No nie wprost, nie mówili o tym, żeby palić domy, ale to było w pewien sposób sugerowane.
Jednym słowem, wydaje się oczywistą prowokacją. Są z nami misjonarze z Ameryki Południowej, siostra Elżbieta posługująca w Boliwii. Mamy szczęście, bo akurat jest na urlopie. I ksiądz Arkadiusz, który wiele lat posługiwał chociażby w Tanzanii, ale także w Republice Środkowoafrykańskiej. Zacznę od siostry. Jakie trudności najczęściej napotykacie w swojej pracy tam właśnie w Boliwii i czy można mówić o prześladowaniu chrześcijan, czy też utrudnianiu im życia?
Tam, gdzie jestem, no, w Boliwii, w północnej części tego kraju, w Entre Rios, taka mała miejscowość. Szczerze mówiąc, nie ma takich prześladowań, o jakich tutaj mówimy wprost. Natomiast mogę powiedzieć o utrudnianiu, o różnych trudnościach, które doświadczamy od strony państwa, czy też ze względu po prostu na biedę, na sytuację ekonomiczną. Tak na przykład ze względów takich poszukiwania no, lepszych warunków została zamordowana Helenka Kmieć. Ktoś po prostu, to był napad rabunkowy.
Przypomnijmy, wspaniała świecka misjonarka, młodziutka, zaledwie trzydziestoletnia, zamordowana w Boliwii już
Tak. W dwa tysiące siedemnastym roku.
siedemnasty rok, próbuję liczyć, siedem lat temu.
Tak, już, tak, tak. Więc to niedaleko właśnie, niedaleko nas w Cochabambie. I takich sytuacji jest, może takich zagrożeń, również ze względu na cały ruch narkotraficzny i, i takie zmagania się pomiędzy plemionami etnicznymi, ponieważ jest ich w Boliwii ponad, około trzydzieści sześć różnych grup etnicznych, które ze sobą no, rywalizują, więc na tym tle dochodzi może do jakichś takich konfliktów czy trudności. Jednakże Boliwijczycy są narodem bardzo religijnym, mają to we krwi. Oni jak gdyby wstając modlą się, dziękując za to, że świeci słońce, że mają co jeść. Nie za bardzo umieją rozróżnić, czy ta religia jest lepsza, czy ta religia, bo po prostu tego nie mają formacji, ale jakby we krwi chwalą Pana Boga, z, z, mają to w swojej krwi, więc jeśli napotykają jakieś trudności, to po prostu trudności ze względu na sytuację ekonomiczną trudną, że nie mają pracy, że nie mają czasami no, y, na wykształcenie swoich dzieci, więc dlatego poziom szkolnictwa jest bardzo niski. I, i dla nich wystarczy to, co mają. Jak gdyby nie mają większych aspiracji na to, żeby szukać.
To, o czym siostra mówiła, że nie występuje w Boliwii, występuje bardzo mocno w Afryce, to znaczy bardzo mocne zaznaczenie w wielu regionach Afryki, która religia jest lepsza, że jest nią islam i fundamentaliści islamscy bardzo często atakują chrześcijan przez to, że są chrześcijanami. Chociażby z księdza zgromadzenia księża byli porwani przez to, że właśnie posługiwali w waszym zgromadzeniu.
Tak, chodzi o księdza Luigi Włocha ze Stowarzyszenia Misji Afrykańskich, który w dwa tysiące osiemnastym roku został porwany przez integrystów muzułmańskich w Nigrze. Przez dwa lata przebywał w niewoli. Przez przypadek troszeczkę po dwóch latach został uwolniony. Jak sam mówił, czuł się, czy był traktowany jak, jak zwierzę, jak koza, przywiązany sznurkiem gdzieś do drzewa i w zasadzie nie miał żadnego kontaktu ze światem zewnętrznym. Wrócił, ale pozostało i niesamowitą robotę robił właśnie w Nigrze wśród plemienia Gurmancze, bo to byli niewolnicy ludów Fulani, pasterzy, muzułmanów w większości. I pomagając, być może o czym mówił pan Łukasz, właśnie ten lęk, strach, który dominuje w Afryce. Afryka, moje zgromadzenie pracuje na terenach pierwszej ewangelizacji, czyli wśród ludzi, którzy jeszcze nie słyszeli o, nigdy o Jezusie. Sprowadzając to tak na ziemię, to gdybyśmy pojechali do jakiegokolwiek miejsca, gdzie pracujemy, wypowiadając słowo Jezus, dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi myśli, że się przedstawiam, bo to słowo im nic nie mówi. I chrześcijaństwo, czyli my dajemy szansę, ten Jezus wyzwala nas z tego lęku, strachu, bo to jest podszyte tym lękiem i strachem. I może nie miałem jakichś takich bezpośrednich sytuacji właśnie przemocy czy prześladowań, ale przebywając na Wybrzeżu Kości Słoniowej pamiętam taki fenomen tańczącej trumny. Gdy ktoś zmarł, a w Afryce jest taki ciąg przyczynowo-skutkowy, trzeba znaleźć winnego tej śmierci. On nie ma śmierci naturalnej, z, z przyczyn naturalnych. I ten kondukt pogrzebowy niosący trumnę nagle jest poruszony jakimś duchem, trafia do jakiegoś domu, uderza w drzwi. Jeżeli to jest pojedyncze uderzenie, to znaczy, że ten zmarły przyszedł się pożegnać, że tam mieszka jakiś przyjaciel. To jest wielki zaszczyt dla, dla tej osoby. Natomiast jeżeli kilkakrotnie dobija się do drzwi, to znaczy, że winny śmierci mieszka w tym domu. I najczęściej to były rodziny chrześcijańskie.
Ponieważ zazdrości właśnie o to, że może komuś jest lepiej, czy ktoś, kto z zewnątrz pochodził, z jakiejś innej grupy etnicznej, czy z innego miejsca i akurat tam się osiedlił, czy tam sobie urządził życie, czy tam mieszka. I to stanowiło jedyny pretekst, powód, dla którego ta osoba była prześladowana.
Bardzo ciekawy ksiądz też wątek poruszył, wątek wolności, którą daje wiara w Chrystusa. Bardzo często z Kościoła, zresztą tak samo jak w Polsce, przecież ta iskra wolności szła z Kościoła, żebyśmy zostali wyzwoleni spod jarzma komunizmu. Jest tak też w wielu krajach prześladowanych. Przykładem jest chociażby Nikaragua. Biskup Alvarez został, był więziony przez ponad pięćset dni, potem odesłany do Watykanu z biskupem Morą i innymi księżmi, ale właśnie Kościół jest tą oazą wolności, dlatego się go nienawidzi. To nie jest jedyny światowy przypadek, panie Łukaszu.
To nie jest jedyny światowy przypadek. Rzeczywiście Kościół, stawiając się w obronie słabszych, w obronie y, osób potrzebujących, naraża się tym siłą zła, powiedzmy. Innym przykładem jest Kolumbia, która też jest na Światowym Indeksie Prześladowań. Tam również y, duże prześladowania pojawiają się na terenach mafijnych. Tutaj siostra mówiła o Boliwii i produkcji narkotyków, podobnie jest w Kolumbii. My mamy wiele sytuacji związanych z prześladowaniem liderów chrześcijańskich, czyli czy to księży, czy to pastorów, czy po prostu osoby świeckie, na przykład katechetów, ponieważ oni w tych swoich miejscowościach, gdzie rządzą gangi narkotykowe, no, próbują coś zrobić. Mówią o dekalogu, o przykazaniach nie zabijaj, nie kradnij, mówią o szacunku do drugiego człowieka, mówią o tym, że sześcio-siedmioletnie dzieci powinny pójść do szkoły, a nie być zabierane z domów do produkcji narkotyków. Mówią o tym, że jedenastoletnia dziewczynka nie może być tak po prostu zabrana z domu jako w, cudzy-, w dużym cudzysłowie żona któregoś z lokalnych bossów narkotykowych. I narażają się przez to mafii i są zabijani, często w biały dzień, albo ich rodziny są atakowane. I mamy w Kolumbii takie dwie szkoły, bezpieczne szkoły z internatem, gdzie ci liderzy chrześcijańscy wysyłają swoje dzieci. Mówią, my walczymy o los tutaj naszej wioski, ale chcemy, żeby chociaż nasze dzieci były bezpieczne.
Tak, zupełnie niedawno koszmarny, tragiczny przypadek zakonnicy zgwałconej przez właśnie prawdopodobnie członków gangu, którzy nie tylko ją skrzywdzili, okradli. I ta, o takich przypadkach rzeczywiście w mediach niestety czytamy zbyt często. Siostro, W siostry zgromadzenie działa w wielu krajach na świecie, ale często nie możecie mówić głośno o tym, że co tam robią, jakich prześladowanie doświadczają. To dzieje się bardzo często w ciszy, nie wiemy o tym.
Tak, dokładnie. Siostry nawet czasami gdzieś jakieś informacje prześlą, ale przestrzegają, żeby tego nie rozgłaszać publicznie ze względu na bezpieczeństwo.
O co proszą?
Proszą o modlitwę. I proszą o modlitwę i to jest w naszym zgromadzeniu taką naszą siłą, bo to, co robimy pierwsze, to adorujemy Pana Jezusa. W każdym naszym domu, również w tych krajach, gdzie to prześladowanie jest bardzo mocne, Jezus wystawiony i adorowany jest pierwszym misjonarzem naszego zgromadzenia. On nas, on nam daje siłę, on nam daje inspirację, on nam daje nową nadzieję do tego, żeby wyjść do ludzi. I później z tymi problemami, które są czasami nie do rozwiązania, przychodzimy do Niego i, i na nowo zyskujemy energię i siłę, również przynosimy intencje tych ludzi. I, i to jest no, taki skarb, który trudno, trudno powiedzieć, że jest coś większego. Więc to jest pierwsze, modlitwa i chyba o tą modlitwę też zawsze siostry proszą. I również to robimy w Boliwii, to jest jakby pierwsze. A potem dopiero wychodzimy do ludzi, stykając się właśnie z tymi problemami narkotycznymi, co jest bardzo niebezpieczne i o czym też jest ciężko mówić ze względu na bezpieczeństwo. Więc to jest ogromny problem moralny, który no, jak na razie jest chyba nie do rozwiązania.
Dzisiejsze czasy potrzebują świadków i bardzo pięknie to ujął święty Jan Maria Vianney. Nie mów o Bogu tym, którzy nie chcą o nim słuchać, ale żyj tak, żeby wszyscy o niego pytali. I to świadectwo właśnie modlitwy, jestem przekonany, właśnie ta modlitwa za misję, za, e, za chrześcijan prześladowanych, to jest ta siła też dla nas, misjonarzy tam pracujących. Nie trzeba być księdzem czy siostrą zakonną, też dużo osób świeckich, właśnie jak wspomniana e, świętej pamięci Helena.
Helenka.
Helenka.
I y, te religie tradycyjne afrykańskie, jeśli chodzi o Afrykę, być może tak jest też i w Azji, a w Ameryce Południowej, bazują na lęku, właśnie na strachu. Ci ludzie się boją, dlatego właśnie taką szansą jest dla nich Jezus. I właśnie to, to świadectwo, jakie my dajemy i ci ludzie składają każdego dnia, bo statystyki mówią, że co mniej więcej co trzy dni jest porywany jeden ksiądz na świecie. Większość z nich nie wraca nigdy do domu. Z różnych powodów są porywani. O wielu rzeczach też media nie mówią, chociaż przychodząc tutaj czytałem o tych prześladowaniach z dziejów apostolskich. To jest klasyka. I bardzo pięknie właśnie Herod Agrypa spostrzegł, gdy uwięził i ściął Jakuba, brata Jana, spostrzegł, że spodobało się to. Spodobało się akurat no, w kontekście dziejów apostolskich, spodobało się Żydom, ale w dzisiejszych czasach Podoba się to pewnym grupom, właśnie te prześladowania. Stąd na przykład w Kenii, no w Tanzanii spędziłem dwadzieścia lat, ale w Kenii nie mówiono może w mediach o tych przypadkach, gdy na przykład wracał autobus na święta Bożego Narodzenia do stolicy, do Nairobi, z północnych regionów. Zostali zaatakowani przez grupę Al-Shabaab, czyli młodzież, młodość. I w mediach podano tylko, że zginęło kilkanaście osób, tam jedenaście osób zostało zamordowanych w tym ataku na autobus. sto pięćdziesiąt bodajże osób zginęło w ataku na kampus akademicki, uniwersytecki. sześćdziesiąt parę osób zginęło w kamieniołomach. I to była wiadomość podana, zaatakowane właśnie te grupy przez islamistów. Natomiast nigdy nie podano, czy w bardzo nielicznych mediach, że kluczem tego mordu była właśnie religia. Te osoby z autobusu najpierw zostały zapytane, czy jesteś w stanie w języku arabskim wyznać wiarę w jedynego Boga i jego proroka Mahomeda. Jeżeli ta osoba nie była w stanie, mężczyzna nie był w stanie tego kreda islamskiego wypowiedzieć, został wyprowadzony z samochodu, z autobusu i później rozstrzelany. Podobnie było właśnie na tym kampusie akademickim i, i w kamieniołomach. Tylko i ze względu właśnie na, na wyznanie wiary.
Podobna sytuacja jest przecież w Nigerii. Tam dochodzi ciągle do porywania księży. Pasterze Fulani atakują chrześcijan, palą kościoły, zabijają w biały dzień bardzo wielu mieszkańców chociażby naraz jednej wioski. Sytuacja jest tam tragiczna, nie mówiąc o dziewczynkach z Boko Haram, z których część w ogóle nigdy nie wróciła po latach do domu, porwana przez fundamentalistów islamskich. A propos Nigerii.
Warto przypomnieć, przepraszam, że wpadam w słowo, Boko Haram, czyli zakazana księga. I to chodzi o edukację, bo chrześcijaństwo jest utożsamiane z cywilizacją europejską, czyli ta zakazana księga to jest tak zwane, czy edukacja właśnie, ten model europejski, ale być może nie będzie wielką przesadą, gdy powiem, że ta zakazana księga to jest Biblia i, i walka wprost właśnie z chrześcijaństwem.
Bardzo się cieszę, że ksiądz o tym wspomniał. Amerykańska aktorka Patricia Heaton zamieściła komentarz na portalu X. Tak się zastanawiam, dlaczego świat kompletnie ignoruje rzeź chrześcijan nigeryjskich w stanie Plateau, retweetując rzeczywiście widok atakowanego i palonego kościoła. Dlaczego o tym nie mówimy? Dlaczego o tym nie słyszymy? Media katolickie oczywiście starają się być gdzieś na froncie tej walki, ale jednak nie przebija się to tak bardzo do światowej świadomości.
Robimy co możemy, prawda?
Z czego to wynika, panie Łukaszu?
To nie jest temat medialny, to nie jest miły temat, ciekawy, chociaż jeśli doszło do porwania y, tych uczennic w Chibok, prawda, to powstał wielki ruch Uwolnijcie nasze dziewczyny. To był dokładnie tak, dokładnie tak, więc czasami coś się przebije, czasami coś staje się międzynarodowe.
Łącznie z Michelle Obamą, która wtedy o to apelowała.
Ja czytając nasze raporty, no to też skala prześladowań na świecie, skala prześladowań w Afryce subsaharyjskiej, nie tylko w Nigerii, jest tak duża, żebyśmy musieli co, codziennie o czymś mówić. Ja codziennie dostaję raporty, że coś się wydarzyło. W zeszłym roku szacujemy, szacujemy, policzyliśmy, że prawie pięć tysięcy osób zginęło za wiarę, z czego dziewięć na dziesięć osób ginie w Afryce subsaharyjskiej. To jest po kilka osób dziennie, więc to też nie jest, no media by tego nie udźwignęły. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Mówimy tutaj o Nigerii i rzeczywiście Nigerię możemy podzielić na takie dwa, trzy rejony. Jest północ i południe. Do prześladowań takich poważnych, ciężkich dochodzi na północy. A w tym czasie chrześcijanie na południu żyją sobie normalnie, chodzą sobie do kościołów, chodzą sobie na kawę i nic im nie grozi. I nic nie wiedzą o tym, co dzieje się na północy, w jednym kraju. I pytanie, jak to możliwe? Po pierwsze, ataki na chrześcijan na północy są często usprawiedliwiane przez media, przez polityków. O, pasterze Fulani są nomadami, są nomadami, oni mają to w naturze, że wypasają swoje stada i jak się kończy żywność, kończą się trawy, muszą iść dalej.
Ograbianie ziemi na przykład.
Więc to jest dla nich normalne, to jest ich prawo. A to, że przy okazji spalili kilka wiosek i wygonili chrześcijan z tych wiosek, to już nie jest w mediach powiedziane.
Siostro, co my z perspektywy Polski możemy zrobić?
No powiedziałam już o modlitwie, ale tak przychodzi mi taka myśl, że tam, gdzie Kościół jest prześladowany, chociaż nikt tego nie chce i to jest straszna rzecz, jest to jakieś świadectwo, że Kościół żyje, że naprawdę chrześcijanie są gorliwi i, i zależy nam na tym, żeby Chrystus był głoszony i żeby go wszyscy mogli poznać. Więc to jest chyba taka dobra nowina, że, żeby się nie bać, bo to, co, to, co wszystkich nas jakby może właśnie no tak przytłumia, to jest lęk, lęk przed prześladowaniem. Ale to, co możemy zrobić, tak jak mówię, oprócz modlitwy, chyba niewiele, <laughs> ale modlitwa jest taką siłą, no, która jest jakby najważniejsza, ale też no, modlitwa daje siłę potem, żeby ten lęk pokonać. Bo kto kocha, się wyzwala z lęku, co mówi nam Słowo Boże, więc jeżeli nie mamy lęku, potem nie mamy też lęku mówić o tym, a nawet oddać życie, jeśli trzeba. Yy, więc a w, wiara nas uczy, że no to życie tutaj się nie kończy. Dlatego to jest chyba taka też dla nas wszystkich no, dobra nowina.
Mogę dodać coś?
Pewnie, proszę bardzo.
Bo siostra mówi, że niewiele poza modlitwą. Ja bym tutaj dodał, bo jest jeszcze trochę, co możemy zrobić.
Pan Łukasz ma pomysł.
My bazujemy na takich trzech filarach. Informacja, modlitwa, działanie. Informacja, no właśnie, media nie udźwigną tematu, ale my jako wierzący w parafiach, we wspólnotach możemy ten temat znaleźć, możemy zaprosić prelegenta, możemy poczytać informacje, obejrzeć program, dowiadujmy się.
Księdza Arkadiusza na przykład można zaprosić.
Oczywiście.
Tysiące historii z krajów trudnych misyjnych.
Kawę zrobić i słuchać, bo jak już wiemy, za kogo się modlimy, już to nie jest temat abstrakcyjny. Już w... ja bardzo walczę z takim stereotypem, że są dwa kościoły. Jeden taki wygodny, kanapowy, jak to mówi Franciszek, papież, a drugi gdzieś tam daleko prześladowany albo misyjny. Jest jeden kościół i ten jeden kościół jest prześladowany. I jak tego jestem świadomy, to wchodzi modlitwa. I z takim jednym księdzem z Iraku, jak rozmawiałem, on powiedział, ta, ja mu mówię, tyle różnej pomocy dostajecie, po co wam jeszcze modlitwa? A on mówi, tam zaśmiał się, ale mówi, jeśli jako chrześcijanie wierzymy, że Pan Bóg wysłuchuje modlitwy, to staje się ona konkretnym narzędziem pomocy. Nie jedynym, ale konkretnym narzędziem. Korzystajmy. I działanie. Na różne sposoby. Nasi przedstawiciele tam w terenie działają, prowadzą różne projekty pomocowe. Ale my w Polsce możemy napisać listy wsparcia, możemy zorganizować jakąś inną pomoc, możemy po prostu z tej modlitwy może wyjść konkretny owoc.
Ja chcę jeszcze jedną rzecz dodać, żeby tak y, może usprawiedliwić się, że nie możemy nic zrobić i też nawiązać do naszego charyzmatu. My jesteśmy ofiary za Kościół i zbawienie świata. To każda siostra przy ślubach wieczystych wypowiada taką formułę. I, I chcę nawiązać do ofiary, bo o tym może też się mało mówi, ale ofiara w takim troszkę szerszym znaczeniu, że yy, owszem, jakieś wsparcie ekonomiczne, myślę, że takie yy, zawsze się przyda na misję, bo chociażby właśnie Boliwia jest krajem bardzo ubogim i cierpi na, na brak funduszy, żeby, czy no różne, z różnego rodzaju, ale też taka ofiara naszego codziennego życia, że jeżeli mamy jakieś cierpienie, a tak cierpienie chyba nie omija nikogo, to możemy to ofiarować też właśnie w wierze poprzez modlitwę za te ofiary, które no, cierpią prześladowania wprost groźne i mocne. Także
I to jest piękna, piękna porada dla nas wszystkich. Modlitwa, ofiara, wsparcie, pamięć, no i nasze działanie medialne, także ważne. Bardzo serdecznie dziękuję za wizytę w naszym studio i rozmawianie o tym jakże ważnym temacie.
Dziękuję za zaproszenie.
To wszystko na dziś. Zapraszamy na kolejny odcinek Balansu Bieli. Przypominam, że wszystkie programy można także obejrzeć w internecie. Do zobaczenia.